Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku bliźniąt w horoskopie na styczeń 2023 roku. Z tej strony tarocista Konrad. Jeżeli jesteście nowymi osobami na moim kanale, to serdecznie zachęcam Was do subskrypcji mojego kanału, abyście byli ze wszystkim na bieżąco i abyście nie przegapili horoskopów na kolejne miesiące. Pamiętajcie, moi drodzy, że horoskop, który dla Was przedstawię, jest horoskopem ogólnym i nie z każdym wszystko będzie musiało rezonować. Jeżeli ktoś z Was potrzebuje porady indywidualnej, to zapraszam do kontaktu. Mail kontaktowy do mnie znajdziecie w opisie tego filmu. A teraz, kiedy regułka za nami, zaczynamy, moi drodzy, zobaczmy. Bliźnięta i styczeń. Sprawdzimy sobie tutaj, jaka będzie ogólna energia tego miesiąca, co Was czeka w sferze emocjonalnej oraz co Was czeka w sferze zawodowo-finansowej. Także oglądajcie film do samego końca. Bliźnięta. Patrzymy, cóż tutaj dla Was. <clears throat> Ogólna energia miesiąca. Miłość, emocje, uczucia i praca, finanse, materia. Także zobaczymy, cóż tu się nam pokaże. Ogólna energia miesiąca. Król Mieczy. Dobrze powinnyście się, moje drogie bliźnięta, czuć, gdyż to jest żywioł powietrza. Wy też, wasz znak zodiaku jest z żywiołu powietrza, także energetycznie w tym miesiącu powinnyście się bardzo dobrze czuć. Do czego ten miesiąc będzie dobry? No przede wszystkim ten miesiąc będzie dobry do załatwienia spraw administracyjno-sądowniczo-urzędowych, czyli jeżeli chcecie w styczniu rozpocząć załatwianie bądź kontynuować załatwianie tego typu spraw, to mam pokazane, że bardzo dobrze na tym wyjdziecie i z pozytywnym rezultatem się to zakończy. Również styczeń jest dobrym miesiącem na to, <clears throat> aby tutaj wykazać się intelektem i rozwijać swój umysł również poprzez naukę, czy też poprzez zdawanie jakichś egzaminów, tutaj oczywiście z pozytywnym wynikiem. Mam też pokazane, że miesiąc jest bardzo dobry do tego, aby odwiedzić lekarza i skontrolować tutaj swoje zdrowie, gdyż jeżeli zrobicie to w styczniu, to otrzymacie dobrą diagnozę, diagnozę, która pozwoli Wam na to, aby no to wasze zdrowie w pewnym sensie tutaj podratować i aby je uleczyć.
Także w energii ogólnej powinniście czuć się dobrze, intelekt będzie tutaj i główka górował. <clears throat> Natomiast jeżeli chodzi o uczucia, o miłość, no to mamy kartę słońca, czyli cieszcie się i radujcie wszyscy, którzy możecie. Jeżeli chodzi o singli i o singielki spod znaku bliźniąt, no to jak najbardziej jest tutaj znalezienie nowej miłości. Wy też bardziej się na tę nową miłość otwieracie. Ja mam tutaj pokazane, że takie złe doświadczenia zostawiacie daleko za sobą w przeszłości i skupiacie się tutaj na sobie, skupiacie się tutaj na tym, aby wam było dobrze, abyście były szczęśliwe, abyście były zadowolone, aby być takim bardziej otwartym na tę miłość i dzięki temu przyciągacie nową osobę. Nową osobę możecie poznać w miejscu, gdzie jest muzyka, gdzie jest taniec, gdzie jest dużo śmiechu, uśmiechu, radości i dobrej zabawy. Natomiast jeżeli chodzi o osoby w związkach, no to również fantastycznie. Mam pokazane polepszenie zdecydowane w waszym związku, czyli jeżeli do tej pory było źle, jeżeli do tej pory byłyście nieszczęśliwe, no to ja mam tutaj zdecydowanie pokazane to, że wraz z tym miesiącem wszystko to, co złe i te czarne chmury się rozmywają, rozpływają, a ty i twój partner zbliżacie się do siebie, no i jesteście tutaj zdecydowanie bardziej szczęśliwi. A jeżeli było dobrze, no to nadal będzie w waszym związku dobrze, żadnych rozstań ani większych kłótni, problemów tutaj nie widzę. Raczej ten miesiąc jest pod taką energią pogodzenia i zadowolenia z tego, docenienia tego, że pomimo iż w żadnym związku nie jest idealnie, bo nikt nie jest idealny, no to jednak docenicie to, co jest dobre w waszym partnerze, a wasz partner doceni to, co jest dobre w was. Również dużo zabawy jest pokazane dla ciebie i dla twojego partnera, czyli nie wykluczam, że pójdziecie na jakąś imprezę okolicznościową, na której będziecie się bardzo dobrze bawiły. No ale jak to mówią, jak ktoś ma szczęście w miłości, no to nie ma przy pieniążkach. No i <laughs> w tym miesiącu niestety u was tak może być. Jeżeli chodzi o pracę, szukasz nowej pracy, ja znalezienia nowej pracy nie widzę. No na pewno nie widzę tutaj znalezienia nowej pracy, wręcz przeciwnie, mój drogi bliźniaku. Mam pokazane, że jeszcze nie jesteś pozbierany po stracie starej pracy, poprzez co energetycznie nie przyciągasz do siebie w styczniu fajnej nowej pracy. Wylecz się po stracie starej pracy i po tych złych emocjach, które były związane z jej utratą i dopiero wtedy zacznij szukać nowej. Bo jeżeli wiecie, To tak jakbyście wy brudni ubrali na siebie piękne, eleganckie stroje. No to nie ma sensu, tak? I tak samo jest w tym przypadku. Trzeba sobie posprzątać, aby poszukać czegoś nowego. Jeżeli chodzi o osoby pracujące, no to tu może być już bardzo różnie. Bardzo różnie. Nie wykluczam przy dziesiątce mieczy, że co niektóre bliźnięta, takie, które wiedzą, że ich pozycja jest niepewna w pracy, że stracą tę pracę i ta praca się zakończy. No ja nie mogę tego wykluczyć, gdyż jest taka możliwość tutaj w kartach pokazana. Ale to tylko dla paru osób. Jednak dla większości mam pokazane takie ciężkie energie i ciężkie zakończenia w pracy, które będą dla was dobijające. Na przykład jakiś dział w waszej pracy się zamknie i wy tutaj no, nie spodziewacie się tego i będziecie strasznie rozgoryczeni z tego powodu, mam pokazane. Albo odejdzie ktoś z pracy, kogo uwielbialiście. No i też wam będzie tutaj bardzo przykro, że ta osoba odeszła i już nie pracuje z wami. Jakieś takie nieprzyjemne zdarzenie związane z zakończeniem może mieć miejsce w styczniu w waszej sferze zawodowej. Natomiast jeżeli chodzi o finanse, no to one na pewno kolorowe w styczniu nie będą i mam pokazane, że po prostu większość bliźniąt będzie musiało zacisnąć pasa. Również co niektóre osoby spod znaku bliźniąt mogą wraz z nowym rokiem stracić jakieś źródło dochodu. No cóż, moi drodzy, dziękuję wam ślicznie za obejrzenie horoskopu. Jeżeli on się wam podobał, to proszę, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał. Jeżeli dotrwaliście do samego końca, to zostawcie serduszko w komentarzu, abym wiedział, że oglądacie horoskopy do samego końca. Ja wam życzę wszystkiego tego, co najpiękniejsze z tego czytania i udanego miesiąca. Wracajcie za miesiąc, subskrybujcie kanał. Pa, pa.